Wszystkim, dzisiaj będzie filmik z rodzaju tych, których tematu sama nie wymyśliłam. Um, i, ale myślę, że powinien być dla Was przydatny, bo e, nakierował mnie w jakiś tam sposób e, i zainspirował mnie do tego, żeby, żeby z, z tym problemem walczyć i mam nadzieję, że i Was zainspiruje. Um, więc jakiś czas temu skontaktowała się ze mną firma Eucerin, która wypuściła tam gamę nowych kosmetyków, które um, mają powodować um, rozjaśnianie, redukcję przebarwień, a bardzo dużo kobiet się z tym problemem zmaga. Um, I bardzo spodobała mi się cała akcja, cała idea kampanii tej firmy, bo um, s-, widzę, że starają się wyjaśnić problem powstawania bardziej niż nachalnie sprzedać produkt i to mi się bardzo podoba. Ja lubię takie firmy, które dają mi wybór, które y, pomagają mi właśnie ocenić problem, y, nakreślić temat ogólnie i dają mi ewentualnie wybór y, kuracji. No i to jest tak jak ze wszystkim. Um, Problem czasami wydaje Wam się błahy, żyjecie z nim co, co, codziennie i raczej go nie zauważacie, a przebarwienie to jest taki bardziej estetyczny um, problem, no o ile to nie jest czerniak. I dopóki ktoś coś Was nie popchnie do tego, żeby, żeby sobie z tym radzić, to tak jak z odchudzaniem, na przykład no, żyjecie sobie w stanie, jakim żyjecie, a dopiero dostajecie jakiegoś tam kopa, że chcecie się odchudzać i, i brniecie w to. I to właśnie takie inspiracje pochodzą z różnych, z różnych stron i może to, ym, może to też pochodzić z patrzenia w lustro, że już macie dość tych plam. Bądź na przykład idzie lato i nie chcecie nosić ciężkich podkładów, żeby to przykrywać wszystko, bo umówmy się, trzeba, czy lepiej się czujemy, jeżeli ma, mamy wszystko przykryte, szczególnie jakieś blizny potrądzikowe, czy ogólnie plamy na skórze, więc lepiej się czujemy, skóra wygląda młodziej, wszystko jest bardziej estetyczne, jeżeli skóra jest jednolita, dlatego nakładamy, prawda, podkład, korektor, żeby mieć na, na skórę jednolitą, idealną. Więc ja, jeżeli chodzi o, o, o mnie, to ja mam taki problem, <laughs> że nie mam szczególnie jakichś plam po przebarwieniach, czyli hiperpigmentacji spowodowanej nadmiernym, powiedzmy, opalaniem się, czy nienoszeniem kremu z filtrem i tak dalej. Tylko ja się zmagam z takimi przebarwieniami pozapalnymi, czyli coś, co wiele osób na pewno zna z autopsji, które ma na przykład trądzik bądź właśnie częste wypryski. I, i, i ostatnio właśnie na policzkach szczególnie, ja mam w większości zmiany hormonalne i one się pojawiają, znikają, ale niestety blizny zostają i to jest, to jest okropne. To jest po prostu nagromadzenie się Nagromadzenie się tam barwnika. No i właśnie jest, chciałam bardzo to jakoś, jakoś zredukować, ale nie wiedziałam czym, więc po prostu zostawiłam, zostawiłam problem i przykryłam podkładem, <laughs> prawda? Tak to, tak to jest. No i właśnie jak odezwała się ta firma, to stwierdziłam, ha, krem, no spróbujemy, spróbujemy. I używam go dwa tygodnie. W skład wchodzi trzy produkty, taki punktowy żel, czy krem na noc i krem na dzień. I używam od dwóch tygodni, zużycie jest takie. No i, no i po dwóch tygodniach jestem, nie, niedużo jestem w, w, um, Wam w stanie powiedzieć, bo się powinno używać cztery tygodnie, więc będę używać regularnie i dopiero później Wam dam znać, czy to działa, ale jeżeli chodzi o nakreślenie problemu, to mi się wydaje, nigdy nie jest za późno. I tak jak powiedziałam, myślę, najważniejszym, e, takim, taką najważniejszą motywacją do działania, do walki z problemem jest poznanie jej przyczyny, więc e, może w jakiś sposób postaram się Wam nakreślić, bo mnie ten temat zainteresował i im więcej wiem, tym łatwiej mi sobie z tym radzić, e, prawda? Tym bardziej jestem świadoma, co mogę robić, czego mam nie robić i, i, i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o, o kolor skóry, to na kolor skóry składają się e, cztery rzeczy. I to jest też fajna informacja właśnie um, przy wyborze podkładu i ocenianiu swojej, swojej, um, swojego odcienia skóry. Więc mamy melaninę, czyli główny barwnik skóry, mamy hemoglobinę, która um, powiedzmy sprawia, że ktoś ma bardziej różowy, ktoś ma mniej różowy, w zależności od um, ilości hemoglobiny w skórze, czyli odcień skóry bardziej różowy mniej, lub mniej różowy. Mamy też włókna kolagenowe, które są żółte i które widać pod skórą. I właśnie ciepły typ cery jest, kiedy tej hemoglobiny jest mniej, um, a um, zimny typ cery jest, <laughs> kiedy hemoglobiny jest więcej. No. I co jeszcze mamy? Karoten, czyli on jest bardziej z, z jedzenia. Wiadomo, karoten jest w marchwi, w, w, w ziemniakach, w, w zielonych warzywach, w papryce i tak dalej. I to wszystko ma wpływ na kolor naszej skóry. Um, I problem pojawia się, gdy pojawiają się plamki, tak? A plamki, um, czyli um, przebarwienia mają swoje korzenie i powoduje je wiele czynników, naprawdę wiele, ale główny z nich to um, hormony żeńskie, e, światło słoneczne i, um, i po prostu geny, czyli uwarunkowania genetyczne do, do, do tego typu um, problemu, występowania problemu. Więc powodami występowania przebarwień jest na przykład ciąża, zaburzenia miesiączkowania, antykoncepcja doustna, stany zapalne przydatków, zaburzenia pracy wątroby, tarczycy, nadnerczy, co tam jeszcze, niedożywienie, uczulenie, kosmetyki zawierające składniki światłoczułe. Naprawdę jest tego mnóstwo i tak wychodzi na to, że ciągle jesteśmy w jakiś sposób na to narażone. I właśnie najczęstszym Najczęstszym powodem występowania przebarwień są właśnie stany zapalne, czyli to, z czym ja się borykam w jakimś tam stopniu. U mężczyzn jeszcze mogą, mogą występować przebarwienia na przykład na skutek reakcji z, z kosmetykami po goleniu. Może być i tak. No. I mamy też kilka rodzajów występowania e, przebarwień, e, czyli hiper, hiperpigmentacji i w zależności właśnie jaki u nas występuje, to będzie nam łatwiej bądź ciężej usunąć problem. Więc może on występować, e, ta koncentracja barwnika w naskórku, czyli taka, e, czyli e, przebarwienia takie powierzchniowe. No i jak, jak, jak możemy sobie same pomyśleć, to łatwiej je usunąć, bo są tuż na, na, prawie na powierzchni skóry, więc no, wszelakie jakieś próby zniwelowania, rozbicia tego barwnika są bardziej skuteczne, czyli podejrzewam właśnie, że krem takim, takim, taką bronią może być w tej sprawie. Gorzej, jeżeli to są przebarwienia głębokie bądź mieszane. Głębokie to są właśnie, to jest barwnik skoncentrowany już w skórze, w skórze właściwej, a mieszane to jest mieszanka barwnika występującego w skórze właściwej i w naskórku, więc wtedy to są takie bardziej właśnie uporczywe, głębsze przebarwienia i wtedy właśnie radzę już zasięgnąć pomocy specjalisty i macie na przykład do wyboru kwasy, lasery, różniaste właśnie zabiegi. I z tego, co widziałam właśnie w necie zdjęcia przed i po, one, one ładnie pomagają, więc jeżeli ktoś ma naprawdę duży problem, plamy na pół twarzy, bądź naprawdę duże plamy potrądzikowe, zmiany potrądzikowe, to, to mi się wydaje, to będzie najlepsza opcja. Jeżeli jesteśmy też przy filtrach słonecznych i przy słońcu ogólnie, to mi się wydaje, warto tutaj też wspomnieć o, o czerniaku, czyli, czyli okropnym nowotworze skóry, um, który, który praktycznie może wystąpić u każdego z nas, więc warto się w jakiś sposób uchronić przed nim, szczególnie stosując właśnie kremy z filtrem i szczególnie osoby, które powiedzmy mają jakąś historię występowania tego typu nowotworu w rodzinie, bądź macie bardzo jasną, wrażliwą skórę, bądź macie już jakąś historię oparzeń w skórze, bądź jesteście ogólnie, macie słaby układ, układ odpornościowy, no to na pewno noście kapelusze, nie odsłaniajcie całkiem ciała i stosujcie kremy z wysokim filtrem, no bo to nie, to nie są już wtedy żarty. I jeżeli na przykład zauważycie niepokojące objawy, jak um, powiększenie się jakiegoś znamienia, jak zmiana koloru na bardziej siny, um, niebieskawy, na swędzenie, jakiś sączący się płyn, na, na ból ogólnie, na po, pojawienie się większej ilości plamek dookoła, no to wtedy warto, warto udać się do lekarza i takie znamie zbadać, bo to również jest hiperpigmentacja, to również jest przebarwienie, ale już w takim stopniu, że, że tutaj już nie ma żartów naprawdę, że, że to już nie jest kwestia estetyczna, jak jakieś tam po prostu niejednolita cera, tylko to już jest poważna sprawa i też bardzo chciałabym nakierować Was na ten problem, bo jesteśmy cały czas narażone na to, narażeni wszyscy tak naprawdę. Więc jeżeli chodzi o po prostu kwestię estetyczną, kosmetyczną, poczucia, lepszego poczucia własnej wartości, pewności siebie, no to właśnie każdy, każdy jakiś tam problem na twarzy szczególnie powoduje jakiś tam niepewność i, i zamknięcie w sobie i, i taki problem możemy zwalczyć właśnie jakimiś preparatami, żeby, żeby tego nie było, żeby to zniknęło. Bo jeżeli chcecie ignorować problem albo wam, wam nie przeszkadza i wystarczy wam podkład, to również w porządku, cokolwiek na was działa, cokolwiek wam pomaga. Bardzo chciałam po prostu, żeby ten filmik pomógł wam w, w określeniu swojego problemu i w podjęciu jakiejś tam decyzji na temat, czy chcecie z tym walczyć, czy nie. I no, obserwacji sa- samych siebie właśnie, żeby, żeby z łatwością móc pokonać jakieś tam nie, niedogodności, jeżeli to ma sens w ogóle, co mówię. Więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się w jakiś sposób przyda i zapraszam do kolejnych filmików, tutoriali. Pozdrawiam wszystkie, pa pa!